Witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Skoki Narciarskie dwa tysiące sześć. Oczywiście zapraszam do zostawienia subika i łapeczki w górę. Zaczynamy jak zwykle odcinek od treningu. Pójdę sobie tym razem w formę na skoczni średniej. Bardzo dobra forma, no i o to chodzi. Forma dość tu dużo daje. Hakuba K dziewięćdziesiąt, pierwsza skocznia. I bez przedłużania lecimy z tą skocznią. No myślę, że niedługo się udamy po ten kombinezon.
Dzisiaj będziemy świadkami konkursu mistrzowskiego.
Zgadza się. Witamy Państwa na mi- na belce.
Bardzo fajna skocznia w ogóle.
Na belce startowej siedzi następny skoczek. Dużą szansą może być dla niego silne wybicie.
No zobaczymy, zobaczymy. Kwalifikacje kadra A to jest, to nie są przelewki, to nie są naprawdę przelewki. Pierwszy skok.
Znakomicie się wybił.
Dobra, muszę się przyzwyczaić teraz do tych skoków. O nie.
Niepewne lądowanie.
Bardzo niepewne.
A szkoda, bo to był daleki skok.
dwudzieste miejsce jak na razie, czy da nam kwalifikacje?
Na belce. Oto wyniki rundy kwalifikacyjnej. Do konkursu awansuje.
Dało na szczęście.
Widzimy. Na skok czeka kolejny zawodnik.
Ale nie może być takich wpadek, kurczę, no, bo wiecie, kadra A, wysoki poziom.
I ruszył. Znakomicie się wybił.
Może być, ale czy telemark będzie? Kurczę, ten telemark tutaj na tej małej skoczni jest naprawdę ciężki.
Chwiejne lądowanie. Chociaż osiągnął znakomitą odległość.
dziewięćdziesiąt metrów.
Na treningach dobrze.
Oglądają Państwo wyniki pierwszej...
Jest!
Jest...
Mamy kwalifikację.
Jesteśmy ciekawi, co pokaże ten zawodnik. Odbił się od belki startowej.
Także już i tak myślę, że konkurs może być, jeżeli jest kwalifikacja. No.
Mocno wyszedł z progu.
Niezbyt udany telemark.
No, teraz jakiś telemark przynajmniej był.
Był to skok na bardzo dużą... Mamy na...
Tak wygląda tabela.
dwudzieste pierwsze miejsce jest... No, może być, powiedzmy, może być. Dobra, trening sobie pójdziemy. Hmm. Eee, w technikę lądowania tym razem. Cztery skoki. Rzadko idziemy w technikę lądowania. Zapisuję grę. Zobaczmy sobie, co tam ciekawego w sklepie w kombinezonach. Z czterdzieści bym mógł wydać tysięcy, myślę. O, no to myślę, że hmm, tutaj techniki lotu du- dużo nam dodaje, aż siedem, a tutaj tak mniej więcej po pół. Ten też jest dość dobry. Mamy trzy do wyboru, no nie wiem, który wybrać. Chyba wybiorę ten, gdzie jest tutaj po pół mniej więcej. Tylko jaki kolor sobie weźmiemy? Tego nie wiem. Żółty, pomarańczowy, czy podnarty czerwony, albo taki błękitny. Ty, taki jest fajny w sumie. Taki jest dość spoko. Podoba mi się nawet.
Dobra, bierzemy, kupujemy nowy kombinezon za trzydzieści tysięcy. Także to powinno już troszkę nam dać tutaj w kadrze. To jest przerąbane, że nie można tutaj nic innego, tylko narty i kombinezony. Ta gra naprawdę by mogła się rozwinąć. Zmieńmy sobie jeszcze może kolory pod ten nowy kombinezon. Kurczę, coś takiego chyba jest najprędzej. Nie da się obracać skoczka. No ma ta gra trochę wad, wam powiem, ale tak jest y, fajna. Ej, kolor kombinezonu tu akurat był. Kolor nart. Ten czerwony mi pasował w sumie. Fajny ten czerwony był. Dobra. Jest zawodnik, wszystko jest na swoim miejscu, sponsor jest, lecimy z kolejnymi zawodami, tym razem Hakuba K sto dwadzieścia.
Publiczność liczy na tego skoczka.
Też na niego liczę.
Publiczność liczy na tego skoczka.
Ale fajnie wygląda teraz zawodnik, bez kitu.
W jego wypadku dużo zależy od prędkości najazdu.
Zmieniło się trochę.
Znakomicie się wybił.
Ja bym powiedział, że bardziej zależy od sylwetki w locie.
O, bardzo daleki skok.
Ale już czuję, że ten kombinezon dużo nam dał.
Oto ten... Widzimy zawodnika czeka.
Przed Państwem wyniki rundy.
Piąte miejsce, a i tak to nie był zbyt dobry
Ciekawe, jaki
Teraz oglądamy skoczka, który właśnie zajął miejsce na belce startowej.
skok. Niezłe odepchnięcie od belki.
wystartował.
Ładne wybicie, ale jak zwykle problemy po wyjściu z progu.
Znakomicie się wybił.
Może przynajmniej będzie telemark. Jest telemark, bardzo ładny telemark.
O, bardzo daleki skok.
Kurczę, mogłem zobaczyć powtórkę. Ej, dobra. <laughs> Myślałem, że przewinąłem. Zobaczmy sobie powtóreczkę. Naprawdę to był bardzo ładny skok. Ale patrzcie, jak chwiało nim w powietrzu. Mam dużą czułość myszki dosyć i brak podkładki też robi swoje. Muszę sobie kiedyś kupić tą podkładkę.
Proszę Państwa, czekamy na skok. Oto tabela z rezultatami.
Drugie miejsce, bardzo ładnie.
Na treningach dobrze spisywał Na treningach dobrze spisywał się skoczek, którego właśnie widzimy.
I seria finałowa. Może być odepchnięcie od belki. I czy to będzie równie dobry skok jak w pierwszej serii?
Znakomicie się wybił.
Oj, jak zwykle troszkę problemów i to będzie krótszy skok raczej, ale jest
Idealnie wylądował.
ładne lądowanie.
Przyjrzyjmy się jeszcze raz.
Także powinno być dobre miejsce,
Na skok.
Oto przed...
piąte.
Oto nazwiska zwycięzców.
No, jest coraz lepiej, idziemy sobie na trening. Kurczę, no, formę trzeba iść, trzeba iść w formę.
Cztery skoki sobie pójdziemy, znów bardzo dobra forma. Zobaczmy sobie, jak tam kalendarz. No jeszcze ten odcinek, jeszcze jeden i koniec sezonu. Zobaczmy jeszcze sobie osiągnięć, nie osiągnięcia, tylko rankingi w Pucharze Świata. Jesteśmy na miejscu dwudziestym drugim. Turniej czterech skoczni, dwudzieste czwarte, skandynawski nie było. I narodów Polska na miejscu drugim na razie. Dobra, zapisuję grę. Lecimy z kolejnymi zawodami. I co my tutaj mamy? Drużynowe Mistrzostwa Świata w Hakubie. To w sumie niepotrzebnie szedłem formę.
Mis... Skoczek właśnie zajął miejsce na be...
Na rozbiegu widzimy następnego skoczka.
Ale chyba sobie zmienię jednak kolor tych nart, bo teraz nie pasują do tego kombinezonu. Myślę, że też takie jakieś może niebieskie?
Znakomicie się wybił.
A tymczasem świetny skok!
O, bardzo daleki skok.
Szkoda, że to kwalifikacje.
Ciekawe.
A czy, <laughs> haha, szkoda, że to drużynowe w ogóle.
Proszę Państwa.
Piękny skok i prawdopodobnie Polska będzie na
Widzimy za...
Ciekawe.
prowadzeniu po pierwszej serii.
Teraz czas na następnego skoczka.
Ale nawet nie zdążyłem zobaczyć.
Odbił się od belki startowej.
Teraz mamy drugą albo pierwszą serię w sumie, bo nie wiem, czy były kwalifikacje.
Mocno wyszedł z progu.
No i znów będzie piękny skok.
To dzisiaj jeden z najdalszych skoków.
Ale niestety wylądowany na dwie nogi.
Przyjrz na rozbiegu.
Polska pierwsze miejsce oczywiście.
Oto przed Państwem tabela z wynikami dzisiejszych zawodów.
No i wygraliśmy. Polska wygrała, także drużyna nasza silna. Hajs y, zarobiony. No i idziemy sobie teraz trening w... Bardzo dawno nie szliśmy w technikę lotu, więc sobie pójdziemy w technikę lotu. No i dobra, niech będzie. I już prędko nie pójdziemy w technikę lotu, bo jest jej dużo.
Dzień dobry. Będziemy mieli dziś przyjemność komentować zawody z serii Pucharu Świata.
Publiczność, publiczność liczy na tego skoczka.
Dobra, może jakieś pierwsze miejsce, jakieś zwycięstwo w Pucharze Świata, byłoby miło.
I rozpoczął skok.
Znakomicie się wybił.
Forma jest, świetne wyjście z progu, stabilnie. Ale niestety
To dzisiaj jeden z najdalszych skoków.
nie było telemarku.
Jest.
Przed Państwem na rozbiegu widzimy następnego skoczka.
Troszeczkę... Ojej.
Odbił się od belki startowej.
Troszeczkę problemy z telemarkiem, teraz słabe odepchnięcie od belki. Ale za to dobre wyjście z progu, no.
Doskonałe wyjście z progu.
Czy będzie telemark? No i uratowałem ten skok.
O, bardzo daleki skok.
Będzie w czołówce, będzie tutaj w, ścis- w ścisłej
Obejrzyjmy replay.
A oto, oto tabela.
czołóweczce. Trzecie miejsce, jest szansa na zwycięstwo.
Proszę Państwa, czekamy na skok tego zawodnika.
Na belce startowej siedzi następny skoczek.
Nie zobaczyłem jaki wiatr, ale nie szkodzi. Po prostu trzeba zrobić swoje.
Mocno wyszedł z progu.
To będzie dobry skok. Stabilnie w locie. Dobre było wybicie. Jest telemark.
Doskonałe lądowanie!
Osiągnął znakomitą odległość.
sto dwadzieścia trzy i pół metra. Zobaczmy sobie.
Obejrzyjmy replay.
No by... Ej, w ogóle spójrzcie na te noty. pięć razy dwadzieścia. Spójrzmy na ten skok w powtórce. Perfekcyjny wręcz. Według sędziów. No nie można się tutaj doczepić w tym skoku do niczego.
Na treningach oto przed Państwem oto nazwiska zwycięzców.
Ale które miejsce? Drugie miejsce! Więc bardzo ładnie, bardzo ładnie. Lecimy sobie oczywiście na trening. Pójdziemy sobie cztery skoki w siłę wybicia. Cztery myślę wystarczająco. Nie chcę też pięciu robić, bo kasy szkoda. Trochę. Chociaż... Nie no, może pięć zacznę robić. E, dobra, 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 dobra. Czy coś tu jeszcze musimy zrobić? Zapisać grę na pewno jak zawsze. I pójdziemy sobie zmienić kolor nart. Bo jednak nie pasuje mi ten kolor nart. Hmm. Myślę, że zrobimy sobie takie podobne do wszystkiego, czyli takie niebieskie. I okej, lecimy, lecimy Hakuba K sto dwadzieścia.
Dzień dobry.
Na belce jesteśmy ciekawi, co pokaże ten zawodnik.
Dzień dobry. Jest wiatr pod narty. Czy w tym odcinku uda się wygrać zawody w Pucharze Świata? Oj, jak na razie kwalifikacje, ale problemy ogromne w locie, naprawdę ogromne.
Mocno wyszedł z progu. Znakomite lądowanie. Był to skok na... A o...
Ale wszystko poszło dobrze.
Oto wyniki.
Proszę Państwa, teraz swój skok odda następny zawodnik.
Pierwsza seria konkursu.
Mówi się o nim, że ma niezłą technikę lotu.
Wszystko ma niezłe, siłę wybicia. Wo, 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 ale rozchwianie.
Mocno wyszedł z progu.
Ale dobrze, ustabilizowałem jakimś cudem, nie sta...
O, kiepsko.
Chociaż osiągnął znakomitą odległość.
Ajajajajaj. Co to było za lądowanie? Z czego on się cieszy w ogóle?
Skoczek właśnie... Oglądają Państwo... Wy...
Za dwudzieste miejsce, słabo.
Skoczek właśnie zajął miejsce na belce startowej.
Niezłe odepchnięcie od belki. O, teraz dużo lepiej.
Doskonałe wyjście z progu.
Ustabilizowałem szybciej tą sylwetkę, ale czy ten telemark będzie? Nie będzie.
Chwiejne lądowanie.
A szkoda, bo to był daleki skok.
Ależ jaka odległość znakomita, proszę państwa.
Publicznie.
Oto przed Państwem ta... O,
Pomimo tego dopiero jedenaste miejsce. Jak tam sponsorzy? Jeszcze trzy zawody. Trening trzeba poświęcić na formę. Dobra. sześć, siedem. Ile tu skoków można maksymalnie? Aż dziesięć. Nie, no to aż tyle nie. Z sześć sobie pójdziemy na średniej w formę. Ile nam to da? Na bardzo dobrą. Myślę, że zaczniemy sobie więcej tutaj iść skoków na treningu. Bo tej kasy już się więcej zarabia. Dobra, zrobimy jeszcze sobie Bad Mittendorf w tym odcinku i wystarczy. Także lecimy z lotami. Ja, mhm, już bym wyszedł z gry. <laughs> Bad Mittendorf K sto osiemdziesiąt pięć.
Witamy i zapraszamy na kolejne zawody Pucharu Świata.
<clears throat>
Sezon już w pełni. Oczekujemy od skoczków wysokiej formy.
No, zobaczymy.
Jesteśmy ciekawi, co pokaże ten zawodnik.
Ale tu ładne, ładna ta
Dobrze zaczął.
Do skoku przygotowuje się kolejny zawodnik.
tablica z tyłu realistyczna.
Przy odrobinie szczęścia może osiągnąć dobry wynik.
Dobra, warunki są ciężkie. Wiatr nie sprzyja zawodnikowi, ale nowy kolor nart musi być dobrze.
Odbił się od belki startowej.
Niezłe wyjście z progu, szybka stabilizacja.
Mocno wyszedł z progu.
No warunki są ciężkie, naprawdę są ciężkie warunki.
Idealnie wylądował.
Tym skokiem osiągnął dobrą odległość.
sto sześćdziesiąt dziewięć.
Obejrz...
No nie wiem, czy to wystarczy, to jest kadra A.
Jesteśmy... Oto wyniki rundy kwalifikacyjnej.
Nie wystarczy.
Do konkursu awansuje pięćdziesięciu najlepszych.
Ej, wystarczyło!
Skoczek właśnie zajął miejsce na belce.
Na rozbiegu widzimy następnego skoczka.
Po prostu nie wierzę, nie wierzę, że to wystarczyło.
Zobaczmy, na jaką odległość go dzisiaj stać.
To był bardzo słaby skok. Miejmy nadzieję, że teraz będzie lepiej. Naprawdę stabilnie na rozbiegu, szybka stabilizacja, jest ta wysokość, ale problemy lekkie w locie, rozchwiany zawodnik, ależ będzie daleki skok,
Mocno wyszedł z progu.
O, bardzo daleki skok!
niestety. Niestety, wylądowałem na dwie nogi, ale było blisko naprawdę telemarku.
Na rozbiegu. Oto tabela z rezultatami pierwszej.
Drugie miejsce pomimo tego.
Publiczność liczy na tego skok. Na belce widzimy oczekującego na skok zawodnika.
Dobra, jest szansa na zwycięstwo, byleby tylko, proszę państwa, dobrze wyjść z progu i szybko ustabilizować tą sylwetkę w locie.
Wystartował.
Jest dobre wyjście z progu, za wolne troszkę ustabilizowanie, ale no może to będzie średni skok, no dobra.
Dobrze wyszedł z progu? Doskonałe lądowanie!
Był to skok o przyzwoitej długości.
Był telemark, ale odległość niezbyt dobra.
Mamy nadzieję.
Tak wygląda tabela końcowa.
Na osiemnaste miejsce miałem szansę nawet na zwycięstwo. Rozwój, trening, cztery skoki, w więcej, sześć skoków na średniej, w siłę wybicia. Dobra, nasz zawodnik się naprawdę rozwija. Lecimy z kolejnymi zawodami w Bad Mittendorf. Może się uda osiągnąć lepsze miejsce.
Zapraszamy na zawody Pucharu.
Publiczność liczy na tego...
A oto kolejny skoczek.
Mamy wiatr pod narty.
Mała prędkość na początku.
Także można się spodziewać dalekich całkiem skoków.
Dobrze wyszedł z progu?
No, jest stabilizacja. Warunki dużo, dużo lepsze. Łatwiej tym zawodnikiem sterować, czy będzie okolice dwusetnego metra.
To dzisiaj jeden z najdalszych skoków.
dwieście jeden metrów, świetny skok.
Spójrzmy na powtórkę.
Skoczek właśnie.
Przed Państwem na
Na skok czeka kolejny zawodnik.
Dobra, lekki stresik, pierwsza seria. Miejmy nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Dobre wyjście z progu.
Znakomicie się wybił.
Oj, problemy, problemy po wyjściu z progu, ale leć Bart, leć Bart ustabilizował tą sylwetkę. Może być.
perfekcyjnie wylądował. Osiągnął znakomitą odległość.
sto osiemdziesiąt pięć metrów z telemarkiem.
Oto powtórka tego.
Widzimy zawodnika czeka.
Oto tabela z rezultatami. Proszę.
Kurczę, dopiero siedemnaste miejsce.
Na belce startowej siedzi następny skoczek.
Więc będziemy walczyć dopiero o dziesiątkę.
Odbił się od belki startowej.
Także to nie będą zbyt dobre zawody, ale w końcu to kadra A.
Poprawne wybicie.
Jak to było poprawne wybicie, to ja nie wiem, ale dobra, może coś z tego skoku będzie. No jest telemark.
O, bardzo daleki skok.
sto dziewięćdziesiąt sześć metrów, jest ok. Zobaczmy sobie powtóreczkę, bo nie patrzyliśmy dzisiaj na powtóreczki tutaj. Znaczy patrzyliśmy, ale nie na mamucie.
Zobaczmy powtórkę.
No zobaczmy, zobaczmy. Noty cztery razy dwadzieścia, raz dziewiętnaście i pół. Bardzo ładne wyjście z progu. Znaczy, no dobra, akurat tu wyjście z progu było cienkie, ale w powietrzu też ładnie. No i tak to wygląda.
Mamy nadzieję, że...
Tak wygląda.
O.
I ósme, całkiem dobre miejsce. Także zapisuję sobie grę. No i wystarczy ten odcinek. Przed nami jeszcze w sumie jeden odcinek i koniec sezonu, proszę Państwa, bo te skocznie myślę, że zmieszczę w jednym odcinku. No i żegnam się z Wami, zapraszam do zostawienia subika i łapeczki w górę, jeżeli Ci się odcinek podobał, i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnych odcinkach.